Pojawia się potężna opieka. Te potężne skrzydła tego archanioła będą was chronić przed złem, przed jakimś zagrożeniem. Popatrzcie, to jest zerwana umowa. Może to być zerwana umowa o pracę, umowa biznesowa, ktoś nie dotrzyma jakiejś obietnicy, umowa zostaje zerwana. A te skrzydła tego archanioła będą chronić was przed negatywnymi konsekwencjami tego. Popatrzcie, pojawia się jakiś problem w urzędzie, jakieś dokumenty, papiery, pozwolenia. Będziecie o coś występować, ale będziecie mieli problem, by uzyskać zgodę, akceptację. Jak ten Budda zaczniecie rozmyślać, co w tej sytuacji zrobić. A ta sytuacja odbije się na waszej rodzinie. Tutaj jest karta róż, miłości. Szykujecie się do konfliktu w waszym związku. Napięcie wzrasta. Przez te wcześniejsze niepowodzenia. To jeszcze nie jest wojna w relacji. Na razie tylko napięcie rośnie. Można jeszcze wyjść z tej sytuacji. Popatrzcie, że w związku z tą zerwaną, niedotrzymaną umową będziecie potrzebować jakiejś osoby z zewnątrz, nauczyciela, prawnika, radcę prawnego, kogoś, kto ma przeogromną wiedzę. Bardziej jest to prawnik, radca prawny, patrząc na karty poniżej. Ktoś, kto wam pomoże uporać się z tym urzędem. Przychodzi do was wiedza, wiedza udowodniona, wiedza pewna, bardzo ważna wiedza. Ta wiedza związana będzie właśnie z tym urzędem i ta wiedza popłynie do was dzięki tej osobie, która wam pomoże. Ta wiedza nie będzie dla was pozytywna. Popatrzcie, energia zostaje z was wyssana przez tą wiedzę. Może to być jakieś przeziębienie, choroba, ale także rana na sercu. W związku z kartą poprzednią, ta wiedza, ten Hilarion na karcie może wam przekazać wiedzę na temat jakiejś osoby i to was bardzo zaboli.
Popatrzcie, że wy po tych wydarzeniach przestajecie patrzeć na złote monety tutaj na stole, a zaczynacie zwracać się w stronę duchowości, głębszego sensu życia niż tylko pieniądze. Więc czegoś takiego się dowiecie, co wami trochę wstrząśnie i zmieni wasze patrzenie na świat.